Dzień dobry, witam się serdecznie w nowym Reading Journalu. I to jak mi się bardzo nie chciało, to przykro mi, ale taka jest prawda. Zaczynamy. Zaczynamy, przed nami miesiąc do ogarnięcia, czyli wrzesień i październik. Czytelniczy mój miesiąc, wrzesień i październik. Zaczynam od tego, że robię takie strony tytułowe, zarówno pierwszego, jak i drugiego miesiąca. Tak, naklejki to zmora. Zmora. Bardzo ciężko się odkleja, szczególnie te, które są na takim bezbarwnym tle. Ale jakoś sobie radzę, jak widać. No i zaczynamy. Tutaj mamy początek września. Wprawdzie na ten moment, kiedy właśnie wy to oglądacie, nie przykleiłam napisu wrzesień, ale spokojnie dodrukuję sobie i potem to uzupełnię. No i matematyka. Robię tutaj miejsce na okładeczki i lecimy. No i gotowe. Nie zawsze wychodzi tak równiutko, żeby wypełnić całą stronę okładeczkami, bo to zależy od tego, ile przeczytam w miesiącu. Dlatego czasami zostaje takie miejsce, no i żeby wyżyć się tak estetycznie jeszcze, no to dodatkowo ozdabiam. I ta strona podoba mi się, jak wyszło. Taki mój klimat. W ogóle uwielbiam używać jako tła właśnie strony z książki. Tak, mam jedną, którą rwę regularnie przy każdym <laughs> reading journalu. No i teraz jeszcze coś takiego super przyjemnego, czyli kolorowanie, z tym, że naprawdę to jest tak czasochłonne. To się fajnie ogląda, gdy jest takie przyspieszone do muzyczki. Super, no ale kurczę, nie jest łatwo. Nie jest łatwo wygospodarować czas i oglądając reading journal taki już gotowy na ten moment, jaki mam, no super. Pamiątka niesamowita, ale naprawdę bardzo czasochłonne i nie wiem, czemu tak ciężko mi się do tego zebrać. Może to jest to, że trochę nie wierzę w siebie robiąc to, trochę tak, wiecie, wydaje mi się, że się do tego nie nadaje, że każda strona jest bardzo podobna do poprzedniej i że no nie jest to takie interesujące. No tak naprawdę mogę obiecać sobie i wam to, że jeszcze następne 2 miesiące zrobię, żeby mieć w tym moim pamiętniczku książkowym jeszcze ten jeden taki cały rok w całości, bo to jednak No jednak myślę, że będzie świetna pamiątka, a to, czy zacznę w przyszłym roku nowy reading journal? Nie wiem. Nie wiem, szczerze powiedziawszy, jak to będzie wyglądać, czy znajdę w sobie jeszcze te pokłady energii. No i macie tutaj pięknie z góry. No nie jest łatwo, bo ja mam problem z decyzyjnością, a jak widać po prostu im więcej mam naklejek, tym to wcale nie jest łatwiejsze, tylko po prostu <laughs> w kółko, w kółko. Szukam, wybieram, zmieniam. No ciężka praca, wam powiem, ciężka praca się tak zdecydować. No i wychodzi jak wychodzi. No mam nadzieję, że wam się podoba. Z tej strony chyba jestem, przynajmniej z tego, co dzieje się po lewej stronie, tak mniej zadowolona. Tak nie do końca wydaje mi się wyszło. Myślę, że to chodzi o to, że te kwiatuszki w tle za rysunkiem są zbyt białe. Może lepiej jakby było trochę koloru. Za to prawa strona jak najbardziej mi się podoba. I napis październik pojawi się później, bo na ten moment nagrywałam to w dwóch takich rzutach głównie, więc na ten moment nie miałam wydrukowanych okładeczek ani napisów, a potem już, gdy tylko dojdę do tego etapu, kiedy uzupełniam reading journal, a nie tylko szykuję te takie strony właśnie, to wtedy będę mieć właśnie napisy. No, miałam chyba jakiś stary... O właśnie, to jest ryzyko pracy. Prawie by mi poszedł cały aparat na ziemię, no ale udało się złapać, bo wiecie, ja nie dorobiłam się żadnego takiego stojaka, uchwytu czy czegokolwiek, który pomógłby mi nagrywać wszystko od góry. To mam to tak trochę opatentowane z moim zwykłym statywem, który jest tak na słowo honoru pochylony w moją stronę. On nagrywa w ogóle na odwrót, ja potem montażowo odwracam to, żeby to było widoczne dla nas odpowiednio. Ale no powiem wam, że <laughs> ryzykuję za każdym razem, jak nagrywam. No i o proszę, tak, zawsze jak ja jestem, to kot siedzi ze mną. To jest inny dzień, pewnie widać po paznokciach. Kawa jest, więc jakaś tam motywacja w końcu się pojawiła, żeby skończyć ten reading journal. No i jadę z tym światem. Używałam tej takiej gilotyny do wycinania, ale powiem wam, że ona czasami no nie do końca to zawsze wychodzi, jednym słowem, bo w tym momencie na przykład nie umiem wjechać i kartka się faluje. Muszę zaczynać jakby na środku kartki, rozumiecie, o co chodzi? Bo jeżeli zrobię dziurkę na środku i potem to już bez problemu przecinam. Ale te takie największe, dłuższe powierzchnie wycięłam tym urządzonkiem, a potem wzięłam klasycznie, poszłam z nożyczkami. O, proszę bardzo, nożyczki. Jednak wydaje mi się, że to po prostu idzie szybciej.
I zaczynamy. Tak jak mówię, uzupełniam napisy, które sobie dodrukowałam, żeby było wiadomo jaki miesiąc. Tutaj październik z datą wydał się taki długi, że postanowiłam tak to nakleić. <laughs> Wyszło spoko. No i rozkładam okładeczki. We wrześniu, wydaje mi się, przeczytałam 11 książek. To było dużo dobrych książek. I tu, moi drodzy, skończyło mi się miejsce. Miałam tutaj tylko i wyłącznie 100 krateczek do pokolorowania i osiągnęłam limit 100 książek, więc super. Przekroczyłam już tą stówkę i jadę dalej, więc elegancko. No i tutaj jak zawsze, to jest chyba najważniejsza strona dla mnie, bo jakby się coś działo, no to Goodreads, już nie raz, nie dwa mówiłam, jakby go szlag trafił, to tu mam wszystko ładnie wypisane. I do tego jeszcze koloruję książeczki na półkach. Tych, jak widać, mi starczy. Nawet jeżeli jeszcze przez kolejne 2 miesiące coś więcej uczytam. Myślę, że w przyszłym roku muszę sobie troszeczkę więcej książek ustawić na swój plan. Uzupełniam bingo, które uda mi się właśnie w tym momencie zakończyć, bo jak widzicie, dwie kratki są nie zamalowane i zamalowałam miejsce, w którym było zbiór opowiadań. Matka siedzi z tyłu, uznałam jako zbiór opowiadań i potem jeszcze pastelowe kolory na okładce i Emily White w to się jak najbardziej wpasowała. Książką miesiąca, jak widzieliście, była Gra o Tron. No, nie mogę powiedzieć, nie mogę ująć tej książce. Jej sława jest prawdziwa. Więc ona wygrała. Ja muszę w końcu zrobić, wiecie, tę taką wojnę książek, którą tam rozrysowywuję, w końcu przejść i ja nie wiem, czy ja wybiorę jedną. To się nie da. Tak, we wrześniu 11 książek i ponad 5000, prawie 6000 stron przeczytanych. Sporo, ale to dobrze. No i co? Kolejny miesiąc. Od razu jadę z październikiem, chociaż szczerze powiedziawszy, jak zrobiłam wrzesień, to już miałam ochotę iść sobie poczytać. <laughs> No ale mówię, idę za strzałem, bo jak to będę odwlekać w czasie, to w życiu nie zobaczycie tego filmiku. No i udało mi się tutaj machnąć jedną z książek spoza strefy komfortu, z czego się cieszę. Więc Terror. Terror został przeczytany. Mocna książka. O, mocna, ale już wam mogę powiedzieć, że nie wygrała jako najlepsza książka miesiąca. No nie wygrała. A kto wygrał? No w sumie chyba Chyba już się domyśleć, że Sullivan. Jednak postawiłam na takie ciepełko w sercu. Ostatecznie nie wiedziałam, czy wybrać pierwszy, czy drugi tom, czy ująć tutaj obie te książki. Dla mnie obie były świetne i chyba obie oceniłam na 5 gwiazdek. Terror też jest na 5 gwiazdek, ale jeżeli miałabym wybrać, no to ja jednak stawiam na to, co wywołało takie i uśmiechy, i takie ciepło w sercu. Terror był jednak dość ciężką książką, dobrą, ale to nie było przyjemne czytanie, no dobrze o tym wiemy wszyscy. Ale Terror zapamiętam na pewno na długo. Więc w tym wypadku Sullivan wygrywa, ale serdecznie polecam swoją drogą. Ojej, czytajcie Sullivana. Ale zaczynajcie od chronologicznie co do wydarzeń. O, tak, tak, tak. No, więc tu już tak naprawdę powolutku kończymy, więc ja się będę żegnać, bo wszystko już jest uzupełnione. Tu mamy, jak się nie mylę, 12 książek w miesiącu październiku. Myślę, że czytelniczo wyszło rewelacyjnie. No ja Was zapraszam już na taki ostatni look na cały reading journal. No jak tak teraz na niego patrzę, to cieszy mnie to, co robię. Cieszy mnie, że mam taką pamiąteczkę. Myślę, że zostawię go sobie. Kurczę, no muszę znaleźć sobie motywację i w przyszłym roku też takowy zacząć, ale chyba kupiłabym sobie nowy. Nie wiem, czy się zmieści. Musiałabym policzyć stronę, ile mi zajął cały rok takiego czytania, a w przyszłym roku, no nie wiem, zobaczymy. Nic nie obiecuję, bo może być tak, że natchnie mnie i jak najbardziej będziemy robić to dalej, a dla Was to popatrzcie sobie na początki każdego z miesięcy. A ja już kończę, żegnam się, dziękuję za to, że oglądacie. Mimo że pół filmiku narzekałam, jak bardzo nie chce mi się tego reading journalu robić, no ale <laughs> typowy Polak. Ponarzekałam, już mi lepiej. Może jednak nie porzucę tego pomysłu. Dawajcie w komentarzach, czy robić ten reading journal, cieszy to wasze oko, czy nie. A jak nie, no to jakby trzymajcie się, wszystkiego dobrego, kawusie, zróbcie jak możecie. I no, zapraszam jeszcze na przynajmniej jeden odcinek na pewno. Pa, pa.